Wszyscy ci, którzy śledzą nas w social mediach, na pewno wiedzą, jakim dużym sentymentem darzę kurtkę właśnie model osiemdziesiąt jeden zero jeden marki Snickers. Testowałem ją, myślę, co najmniej pięć sezonów i dlatego mogę się dużo o niej wypowiedzieć. Świetna kurtka, która sprawdzi się na jesienne chłody, nawet na ciepłe zimy, które, które u nas ostatnio występują. Bardzo fajnie chroni przed deszczem, chroni przed wiatrem, ale pamiętajcie, żeby nie prać jej e, z, z płynami, proszkami do prania, bo ona straci te właściwości. Ja w swojej czarnej właśnie to zrobiłem i ona te właściwości straciła. Pikowana dobrze utrzymuje ciepło. To jest takie delikatne pikowanie, tak jak mówiłem, no nie na srogie zimy. Wygląda bardzo dobrze, bo ma taki sportowy krój. Do tego elementy odblaskowe na jednym i drugim ramieniu, wysoka stójka. Nie ma tutaj kaptura w tej kurtce, co myślę jest też jej, jej plusem, jeżeli chcecie używać jej na co dzień. Po bokach dwie kieszonki, na piersi jedna kieszeń, na końcach rękawów te uchwyty na, na kciuk, dzięki czemu możecie sięgać i nic Wam się nie podciąga. Wydłużony tył. No przyznacie, że wygląda ona naprawdę bardzo dobrze. A wczoraj mówiłem o promocjach, więc mam dla Was coś specjalnego. Teraz do wszystkich kurtek osiemdziesiąt jeden zero jeden genialna czapka Snickers z nadrukiem w zestawie zupełnie gratis, więc wbijajcie na Baltic i zapraszam na najlepsze promocje.